Cześć. Oj, przepraszam, przepraszam. Falstart, falstart. Cześć i witam Was wszystkich. Witam Was serdecznie wszystkich w nowej scenerii. Niewiele brakło, a nagrywalibyśmy bez mikrofona. Więc jest ok. Jestem na, na gorąco, słuchajcie, na gorącej linii, prawie na gorącej linii. Dzisiaj tyle, co się dzisiaj nagadałem przez telefon, nie pamiętam, kiedy to było. Telefon za telefonem. Na razie jest zablokowany, nikt nie zadzwoni i mogę Wam ogólnie tylko powiedzieć. Więc przechodzę do mm, sprawy pierwszej. W piątek, tak jak obiecałem, będę w piątek o godzinie czternastej w Krakowie, w Galerii Krakowskiej. Kto jest zainteresowany, wie, gdzie do mnie zatelefonować, zapyta, w którym miejscu, odpowiem dokładnie i, i będę o godzinie czternastej. W ten piątek. Sprawa następna. Udało mi się <clears throat> znaleźć, znaleźć książkę, znaleźć książkę pani, która tej pani nie ma już wśród żywych. Książka, myślę, że jest do dostania dla tych, którzy byliby zainteresowani. Ja ją pokażę Wam. Tak wygląda okładka tej książki. Jest tylko jedno wydanie tej książki. O, widzę, że nawet kolorystycznie troszkę nawet do mojego tła dziś jest zbliżona. Można by ją nawet w pionie, to by bardziej, prawda? Ale to przypadek. Takie są przypadki, widzicie? Takie są przypadki. Pani Maria Ruszkiewicz. Na styku światła i mroku. Książka jest opowieścią o życiu pani Marii, taką retrospekcją. Kończy się na latach dziewięćdziesiątych. Pani Maria Ruszkiewicz, autorka tej książki, była jedną z osób, która przez wiele, wiele lat brała udział w rozmowach w Nowej Hucie. Teraz rozumiecie, dlaczego tą książkę pokazałem. Kiedyś o niej mówiłem, że pokażę wam tą książkę, jak tylko ją znajdę u mnie wśród różnych moich półkowych pozycji.
Także jest taka książka napisana przez osobę od ojca, od ojca z Nowej Huty. Pani Maria Ruszkiewicz, Na styku światła i mroku. Pani Maria była osobą, która nie widziała. Mimo iż nie widziała, to była nauczycielem. Zresztą poczytacie, dla zainteresowanych. <clears throat> Kto jest ciekaw, to polecam. Polecam książkę pani Marii. Będąc osobą niepełnosprawną, można pracować i można z siebie bardzo wiele dać. Chcę Wam pokazać jeszcze jedną książkę, w której, gdzie jestem w trakcie jej czytania, na wyrywki. Na razie ją czytam na wyrywki. Powiem Wam, że bardzo interesująca pozycja, dla mnie interesująca. Jak przeczytam całość, to może, to może skomentuję, ale pewne rzeczy wciągają, wciągają. I to jest mm, książka autor, autorstwa pana Pawła Szydłowskiego, Tajemnice Pisma Świętego. Tak wygląda okładka. Pan Paweł Szydłowski, nie wiem, czy dalej mieszka w Vancouver, czy gdzie indziej. O, tu jest zresztą nawet na przynotce biograficznej. Można klatką stop sobie tam. A zresztą nie musi się. Każdy sobie znajdzie. Więc to, to czytam, to Wam chciałem powiedzieć i, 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 i. Opowiem Wam coś, co dziś przed chwilką przez telefon dwóm osobom tłumaczyłem. Tak jak umiałem najlepiej, nie? Pytałem, czy mają samochody. Oczywiście jedna osoba ma samochód, druga osoba ma samochód, trzeci. No wszyscy mają, prawie wszyscy mają samochody. I pytam tak, jeżeli ten samochód się zepsuje i trzeba pewną część wymienić, to jaką mamy możliwość wymiany tej części na inną? Albo użyjemy starej części zamiennej z innego, ale jeszcze dobrą, która za chwilkę się może znowu nam rozsypać, bo nie mamy na nią żadnej gwarancji, bo to jest ze starego takiego samego rupiecia jak nasz, który się w tej chwili zepsuł. Albo kupimy nową, ale tu mamy dwa warianty do wyboru. Albo kupimy część oryginalną do naszego modelu, czyli część taką, która jest stosunkowo droższa, ale która zapewni nam długą eksploatację tego naszego pojazdu, albo kupimy tani zamiennik, który Będzie miał te same wymiary, te same mniej więcej parametry, da się na tym dalej jakoś jechać, ale jakoś. Nie wiadomo, kiedy znowu szlag trafi tą część. Czy to będzie za dzień, za dwa, za trzy, czy może za dłużej. Czyli przypadkowa część, która jest tanim zamiennikiem zamiast naszego oryginału. I ta moja opowieść o tych częściach zamiennych miała, tak w moim zamyśle, miała unaocznić zamiany struktur białkowych w naszych organizmach. Że przecież zjadając na przykład rośliny, my regenerujemy, regenerujemy struktury białkowe z tych roślin, czyli z białka roślinnego, z tych aminokwasów, regenerujemy tą naszą wątrobę i ta wątroba jest zbudowana, ale z roślin. A z drugiej strony zjadając te, na przykład zjadając wątrobę, czy zjadając podroby, czy zjadając żółtka, my również regenerujemy ten nasz organ, czy inne organy i że to podobno nie ma różnicy. Ale z tego, co pan doktor napisał w swoich książkach, w tej i nie tylko w tej, wynika, że jest diametralna różnica, że różnica jest dokładnie taka, jak ja sobie to wykombinowałem, jak wśród tych części zamiennych, oryginałów i nieoryginałów. Czyli zjadając białka zwierzęce, które są podobnymi białkami w swojej strukturze, czyli na przykład ze świnki, z krówki, z byka, z owieczki, zjadając takie białko, które jest stosunkowo podobne do naszego białka, uzyskujemy oryginalne części zamienne dla naszych, dla naszej budowy białkowej, dla naszych struktur, te, które mamy, wątroba, nerki, mózg, serce i tak dalej, i tak dalej. Nie? I pomyślałem sobie, że ta analogia jest łatwa do zrozumienia, łatwa do przyjęcia. I w momencie, gdy tym, tym dwóm, tym dwóm osobom tak starałem się to wytłumaczyć, to sobie pomyślałem, dlaczego ja muszę to tłumaczyć, ja to już nie pierwszy raz tłumaczyłem o tych, o tych, o tych częściach zamiennych, że przecież ja wam mogę to powiedzieć tutaj. Wtedy nie trzeba, żebyście dzwonili, dlaczego tak, a nie inaczej, jak, jak ja wam to tutaj po prostu mogę powiedzieć. Łatwiej jest dotrzeć mi do, do szerszego was grona, niż pojedynczo rozmawiać z każdym z was przez telefon. I wiecie co? I w momencie, jak ja to sobie uświadomiłem, to wtedy zrozumiałem słowa pana doktora, gdzie pan doktor pisze w jednej ze swoich książek, że jego czas jest ograniczony, że on nie może rozdrabniać się na poszczególnych, na poszczególne osoby, bo, bo jest to nieefektywne. Że lepiej dotrzeć Wydając jego książki, że lepiej dotrzeć do, do szerszego grona odbiorców, którzy zrozumieją, to będą sobie łatwo się z tym mogli zapoznać, niż rozdrabniać się na każdego człowieka. Ale równocześnie pan doktor to robił. Przyjmował wszystkich swoich pacjentów. Leczył. Łączył jedno i drugie. I do mnie dotarło, że jak ja robię te moje nagrania, to co to za wiedza? No przecież ja się na tym nie znam. To znaczy, o czym wam mówię. Ja tylko staram się zasłyszane czy przeczytane od pana doktora informacje tak przetransferować na taki dla mnie zrozumiały język, który być może dla części z was również będzie zrozumiały. Bo jeżeli ja przez tyle lat mozoliłem się na próżno, prawie na próżno, ryzykując własnym zdrowiem, nawet nie ryzykując, tylko doprowadzając swoje zdrowie do ruiny, prawie do ruiny, bo ciągle wydawało mi się, że ja stosuję żywienie optymalne, a było to, a nie było to żywieniem optymalnym, ja to tylko tak nazywałem z nazwy, bo wydawało mi się, że jeżeli wszystko obficie tłuszczem okraszę, wyrzucę węglowodany, dojem dosyta, to będzie żywienie optymalne. Potem wydawało mi się, że jednak te węglowodany muszą być i musi ich być więcej, bo jak ich jest więcej, to organizm pracuje lepiej, więc zwiększyłem te węglowodany. Oczywiście przy dużej ilości również tłuszczu, ale ta proporcja między węglowodanami a tłuszczem u mnie w pewnym momencie przestała być nawet liczona, więc nie wiadomo, jak ona była, czy ona była jeden do jeden, czy jeden do ośmiu. Trudno powiedzieć, raczej jeden do ośmiu nigdy nie było, ale, ale było to typowe koryto w pewnym momencie. I jak zacząłem liczyć, to okazało się, że ja nie jestem na żywieniu optymalnym, tylko jestem na żywieniu korytowym. Tym żywieniu korytowym, które ma spowodować i powinno spowodować tycie, które ma spowodować i spowodowało zatkanie wszystkich moich krwionośnych arterii, które miało spowodować i spowodowało otępienie umysłowe. I rzeczywiście tak było. I wtedy pojawiła się karteczka. <clears throat> Przepraszam. Karteczka, notesik, długopisik, kalkulator. Pojawiły się tabele zafoliowane. I jeszcze raz pokornie Piwowarczyk zaczął wszystko liczyć, liczyć, liczyć. I okazało się, że nie jest to takie proste dla mnie. Dla was może to bardzo proste być. Zawsze gdzieś jest jakiś błąd. Gdzieś na koniec dniu, dnia zawsze musiałem czymś dożreć, dopchać, bo pojawiał się głód. I pojawiał się ten głód zazwyczaj wieczorem. No i wtedy, jak już hamulce puszczały, to ja rzucałem się na tą lodówkę, a że tam zawsze było więcej niż trzeba, no to pochłaniałem i potem już mi się nawet liczyć, wiecie, słuchajcie, tego nie chciało, bo wiedziałem, że jak to policzę, to wyjdzie mi, że, że popełniłem błąd. No to lepiej było nie liczyć. A, jakoś to będzie, jutro się poprawię. Przychodziło jutro, no i, i poprawiało się to tak, że mm, Było, była znowu próba samorozgrzeszenia się. A, może by nie liczyć. Jakoś to było, mniej więcej dobrze się czuję, jest okej. No i ta moja biodegradacja postępowała, bo to trwało tydzień za tygodniem. Ale w momencie, kiedy przełamałem się, raz, drugi, trzeci, czwarty, gdy po tygodniu ta karteczka okazało się, że ten bilans się zgadza, że jest okej, no to okazało się, że ta moja waga spadła i stanęła. No więc znowu robiłem te bilansy, znowu to liczyłem. I waga stoi jak zaczarowana. I patrzę, liczę. Ale wtedy jeszcze nie było, nie było na tyle rozumu, żeby wiedzieć, że trzeba skorygować proporcje. Że chudnięcie nie reguluje się ilością spożytych kilokalorii, tylko mechanizm chudnięcia jest inny. Chudnięcie reguluje się proporcją. Głównie proporcją i trzeba tą proporcję wiedzieć, jaką zastosować, aby uzyskać efekt chudnięcia. Czyli można jeść więcej kalorycznie i chudnąć. Po prostu zmniejsza się proporcję. Wygląda to tak, że białka do tłuszczu ma być nie jeden do dwa i pół do trzy i pół, tylko tłuszczu ma być mniej. Tak jak jeden do dwa. Czasem nawet jeden do jeden osiem białka do tłuszczu. I przy tej proporcji okazało się, że co z tego, że ja wiem o tym, ale moje przyzwyczajenie do tłuszczożarcia jest tak wielkie, że ja nie mogę pozwolić sobie na obcięcie tego tłuszczu, bo on mnie smakuje, mnie jest on potrzebny, mój organizm tego tłuszczu wymaga. No i tak to trwało, więc ta moja waga ciągle stała sobie w miejscu. Ale już nie dlatego, że ja na diecie popełniam błędy, nie. To już nie były błędy, tylko to było moje zaniechanie, gdzie ja nie redukowałem tej proporcji do proporcji, jaką powinienem zredukować. Gdy zacząłem ją redukować, choćby na kilka dni, to po sto dwieście gramów dziennie waga ubywała. Tylko że mnie się wcale nie chce zmniejszać ilości zjadanego codziennie tłuszczu, bo on mnie po prostu smakuje. Ta waga, którą mam, jest dla mnie, to jest nadwaga. Ale ja z nią się bardzo dobrze czuję. Nie mam problemów z zawiązaniem butów, nie mam problemów z przebiegnięciem się, nie mam problemów z porąbaniem drzewa. Oczywiście nie jest to idealne i ja wiem, że nie jest to idealne. I to jest ten etap, gdzie pan doktor napisał, gdzie mózg jest dożywiony, mózg pracuje na całkiem fajnych obrotach, natomiast cała reszta jest niewydolna.
I teraz tak, wiem, co dalej zrobić, wiem, w jaki sposób powinienem to zrobić, żeby uzyskać taki, a nie inny efekt. No i pozostaje mi tylko to zrealizować. No i z tym jest różnie, bo mnie się po prostu, z mojego wrodzonego być może lenistwa, po prostu mi się, po prostu mi się nie chce. Bilans trzymam i to jest mniej więcej jeden do trzech. I tak jest mi dobrze. Oczywiście, że chciałbym schudnąć na tyle, że gdy zobaczycie mnie tam po drugiej stronie, to zobaczycie, że no, jednak Piwowarczyk schudł, jednak udało się, jednak facet wie, co mówi. No bo to byłoby świadectwo, tak? Pokazałem wam w magazynie Optymalnych ostatnio pana Marka, który zrzucił te kilkadziesiąt kilogramów. Udało mu się i udaje mu się utrzymać tą wagę w ryzach. Ale zastanawiam się sam nad sobą, czy, czy mnie się w tym momencie chce. No jest mi dobrze tak, jak jest. Nie mam tych ponad stu kilo wagi ciężkiej, które musiałbym nosić na sobie. No i wtedy, rozumiecie, mogę, ale nie muszę. Nie jestem tak doparty do muru, żebym musiał to zastosować, to co wiem, żeby zastosować, żeby, żeby zadziałało. No i to są takie moje wewnętrzne dylematy, z którymi ja się muszę sam uporać. Jak się uporam, to wam opowiem, ale żebyście sobie nie myśleli, że to ja sobie tutaj siedzę, pilnuję tej diety, jest super i jest rewelacyjnie. No oczywiście, że jest, jak jej pilnuję, ale problem jest w tym, że ja jej tak rewelacyjnie do samego końca yy, nie pilnuję w celu takim, jakim bym chciał, by tak było zrealizowane. I mówię wam to dlatego, że nie jestem w tym odosobniony. Wy, którzy rozmawiacie ze mną, macie to samo. To jest bardzo podobny mechanizm, gdzie dochodzimy do pewnego momentu, gdy czujemy się świetnie, nic nas nie boli, nic nam nie dolega i już nam się dalej nie chce. Nie chcę popracować, żeby, żeby to ciało wróciło do sprawności takiej, jaką powinno mieć. Bo już jest dobrze, bo wyszliśmy z takiego zdegenerowania, gdzie może już dobrze, wystarczy, nie? Tak samo chciałem wam powiedzieć o pewnej, pewnej zmianie, która nastąpiła u mnie na przestrzeni tych ostatnich miesięcy. To zmiana w chęci picia alkoholu. Przez wiele lat bardzo lubiałem pić piwo.
Nie, żeby to było pięć, siedem piw dziennie. To było jedno piwo. Nieraz codziennie, nieraz jakąś tam jedną przerwą. Alkoholu takiego ciężkiego nie lubiałem. Generalnie nie ciągło mnie nigdy do czegoś takiego i nie przepadałem za tym. Natomiast piwo bardzo lubiałem. Ale ja już, słuchajcie, piwa nie piję trzeci miesiąc. I nie dlatego, że ja go nie mam w lodówce. Ja idąc do sklepu i robiąc swoje normalne zakupy, przechodzę koło półki z piwem i zastanawiam się, jak to można pić, bo to, to mi po prostu przestało smakować. Jakieś trzy tygodnie temu, będąc na zakupach, kupiłem to piwo, jedną butelkę, którą bardzo lubiałem. Wróciłem do domu, mówię do żony, że dziś wieczorem wiem, że to ma dwadzieścia gramów cukru to piwo. Wziąłem pod uwagę pełny bilans mojego dnia, żeby ta, te pięćdziesiąt pięć węgli na, na koniec dnia było, więc to piwo było zbilansowane z tym. Po wypiciu połowy tej półlitrowej butelki, czyli po wypiciu szklanki, zastanowiłem się i, i słuchajcie, wahanie było takie, czy tą pół litra wylać do zlewu, czy to dopić. Żal było wylewać, więc na siłę dopiłem to piwo. I na drugi dzień już nie miałem ochoty iść na półkę do sklepu, żeby kupić następne piwo. W ogóle. Mówię, to było ponad dwa, chyba z trzy tygodnie temu. Więc dlaczego to mówię? Bo jest tak, jak pan doktor napisał. Zmiana <clears throat> systemu odżywiania powoduje zmianę naszych chęci smakowych. Coś, co nam kiedyś smakowało, przestaje smakować. Pan doktor napisał, że taki mechanizm działa na przykład przy chorobie alkoholowej, że taki mechanizm działa przy narkotykach. Pan doktor wyraźnie napisał, że rozwiązaniem spraw, problemów związanych z narkotykami to jest rozwiązanie, które jest w jego książce, które podał prezydentowi Stanów Zjednoczonych, na które dostał pan doktor odpowiedź od prezydenta. Osobiście zaadresowana koperta przez pana prezydenta, którą pan doktor trzymał, jak napisał, jak relikwię. Ja tą książkę trzymam jak relikwię. Powiem wam, tak, jak relikwię, to jest, to już wam pokazywałem, to jest książka z osobistym podpisem pana, pana doktora Jana Kwaśniewskiego. Pan doktor nie dla mnie ją podpisał, znaczy nie mnie ją podpisał, podpisując tą książkę w dwutysięcznym roku, tylko pani, która tą książkę kupiła. Pan doktor był wtedy w Katowicach, ja już wam wspominałem o tym, ale dla tych, którzy by nie pamiętali. Więc ja posiadam taką książkę z podpisem. Ja myślę, że ten podpis był, był dla mnie. Książka kupiona na jakiejś aukcji w internecie za siedem złotych. Tyle chyba kosztowała.
dwadzieścia lat temu ponad pan doktor podpisał docelowo książkę dla mnie. I wszystko, co w tej książce znajduję, nie znajduję tam żadnego kłamstwa, nie znajduję tam żadnej pomyłki, nie znajduję tam żadnej sytuacji, która wpuściłaby mnie w maliny w książkach pana doktora. Rozmawiając z ludźmi, którzy znali pana doktora osobiście, bo ja nie znałem, ci ludzie potwierdzają mi, że nie było sytuacji, żeby pan doktor kogokolwiek skrzywdził. Ja nie wiedziałem, że w ogóle tacy ludzie mogą być. Przez tyle lat życia, żeby nikomu nie zrobić krzywdy. A jednak pan doktor nie skrzywdził nikogo. Przynajmniej nie spotkałem żadnej relacji, żadnej osoby, która by w ten sposób była w jakikolwiek sposób przez pana doktora skrzywdzona. Natomiast odwrotnie było, było dosyć często. Pan doktor obrywał z prawej, z lewej strony, skąd się tylko dało, za to, co przekazuje. A co pan doktor przekazywał? No, przekazywał najbardziej tajemną wiedzę, jaka istnieje. Coś, co jest najtrudniejsze do pojęcia. Coś, co ja próbowałem dzisiaj przez te telefony podczas tych rozmów przekazać. I powtarzałem to jednej osobie chyba z trzy razy, a drugiej co najmniej cztery razy. Ale za czwartym czy za piątym razem ta druga osoba zrozumiała, co próbuję jej przekazać. I wiecie co? Przecież ja to wam próbuję przekazać odcinek za odcinkiem. To, co jest niby proste, co wszyscy łapiemy, co wszyscy rozumiemy, ale co do nas nie dociera. Że regulacja naszego organizmu odbywa się przez to, co my wkładamy do buzi. Nie mówię, że przez tą kawę. No, ta kawa też, ona też nas reguluje. Ale wszystko. Począwszy od kawy, a skończywszy na, na naszym oddychaniu. To wszystko reguluje nas. I pan doktor napisał o genach. Przypominam sobie taki fragment o genach, ja to tak po swojemu wam powiem, że mamy mnóstwo tych genów w środku w nas, ale one uruchamiane są sporadycznie niektóre, a niektóre w ogóle przez całe nasze życie są w ogóle nieuruchamiane, a one są. Bo geny, tak jak pan doktor napisał, uruchamiane są przez, przez nasze pożywienie. Jeżeli pewnego typu pożywienia nie dostarczymy do naszego organizmu, to geny odpowiedzialne za, za, to, za, za uruchomienie nie będą miały impulsu do uruchomienia, bo nie dostarczymy tego impulsu. Ja to tak zrozumiałem. Czyli nasze pożywienie Reguluje całe nasze wnętrzne, wnętrze, całą naszą wewnętrzną strukturę. A od tego, jaka ta struktura wewnątrz ona jest, jak ona jest zbudowana, czy to są części zamienne, oryginalne, czy podzespoły z drugiego czy z trzeciego obiegu, czy gdzieś jest coś załatane tak na szybko, taka szybka partyzantka, to powoduje to, jakie jest nasze samopoczucie, jak my, jak my znajdujemy się w tej, w tej koło nas rzeczywistości, jak my ją odbieramy. Czy my ją odbierzemy jako coś realnego, nad czym mamy władzę, nad co mamy wpływ, czy my ją odbierzemy jak abstrakcję, która jest taka za nami, coś, co jest tylko dla nas zrozumiałe i żaden odbiorca tego w ogóle nie rozumie w ten sposób. Bo to, co za mną widzicie, to, to jest abstrakcyjny pejzaż. Tak można go zdefiniować, ale ja w tym widzę pejzaż, co nie znaczy, że wy, patrząc na to moje nagranie, widzicie za mną pejzaż. Widzicie plamy albo bohomazy, które są oprawione w jakąś tam fajną ramę i nic więcej. Jakieś plamy, które są złożone bez ładu i bez składu. Ja w tym widzę obraz. Ktoś inny zobaczy w tym pejzaż, ktoś inny zobaczy w tym pewną rytmiczność, ktoś inny jeszcze coś innego. Ale świat jest jeden. To my widzimy go tylko na różne sposoby. I te sposoby, jak my go widzimy, w dużej mierze zależą, głównie one zależą od tego, czym się zasilamy. Od naszej energii, którą wpuszczamy w nas z zewnątrz, a jest to zawsze forma energii słonecznej przetworzona. Zawsze. Czy to w formie energii, czy to w formie tych struktur białkowych, które też uformowane są przez, przez słońce. I nie ma się co dziwić, że Egipcjanie traktowali słońce jako bóstwo. Zresztą nie tylko Egipcjanie. Mieli wiedzę, że z tego słońca ta energia, która jest dostarczona do roślin, zmagazynowana w tkankach roślinnych, potem wchłonięta przez zwierzęta, zmagazynowana w tkankach zwierząt, potem zostaje zjedzona przez ostatnie ogniwo, którym powinien być człowiek, ten najbardziej drapieżny, ten, który żywi się tylko najlepszymi osobnikami. No to tyle. Koniec mojego na dzisiaj i do następnego razu. Pozdrawiam Was.